<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu! Hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hanta razem z Oculus Riftem. Ogramy sobie dzisiaj kolejną produkcję na Oculus Rift i tym razem będzie to Lost in the Rift, epizod pierwszy, przynajmniej tak się to nazywa. Jakby się... O! Coś się... A, fuck, what, what, what? Coś się tu dzieje, czekajcie, gdzie jest wsad. Okej. Okej, czekajcie, wam muszę tylko wyłączyć. Jak to kurwa wyłączyć? O. No jakiś telefon. Distance, no signal. Okej. Czekajcie. Aha, to jest flashlight. Bo te znaczniki muszę... Aha, to jest wyrównanie. Czekajcie, wyrównam sobie Oculusa, spoko, ale muszę jakoś to... O, tym się wyłącza, okej. Tu mamy latarkę, jej. To jest lewy przycisk myszy albo ten. Or Hydra trigger to interact with your environment. Open doors by doing a push-pull motion. Dobra. And sitting mode, press B. D-pad, ok. Sitting, standing. O chuj. Myślałem, że ten telefon możemy jakoś podnieść do ryja albo coś. Nie, to są ćwierć obroty. O, mam rękę! Ale jazda, mam rękę. Szkoda, że nie w tym miejscu, gdzie normalnie, ale... Shit, co jest? What the fuck? Przed chwilą byłem w jakimś pomieszczeniu, teraz jestem... Tu mi mówi, że mam tędy iść. No co jest? Co to jest? Slenderman? Okej. Bez sensu trochę, bo tego nie idzie przeczytać. Jak jest głośno!
Nie idzie tego przeczytać, no ni cholery. Nie, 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 ja nie mogę. Dobra, nieważne. Co ja teraz mam zrobić? Dystans. Tam mam iść, tak? A tu jest jakiś kamień przede mną. Okej. Oh shit. No nie powiem, gra trochę skomplikowana, bo trochę nie. Trochę nie. Trochę nie chcę się ustawić. Coś jest ewidentnie nie tak. Okej. To jest absolutnie bez sensu. Gra myli sterowanie. Trochę. Ale nieważne. Tam widzę jakieś mam... Aha, za tym zielonym mam iść, tak? To żeby... Latarkę mam jakąś beznadziejną. What the fuck? Coś słyszałem! Obok mnie, nie wiem co to było. Bo moja latarka nie chce świecić. Za każdym razem jak ten to przestawiam. Ale to jest bez sensu. Okej, widzę kamień, widzę kamień. Co się nie dzieje, widzę kamień. Gdzie mam teraz iść? 92. Problem z... Oh shit, może pobiegnę? Problem, słuchajcie, moi drodzy, jest taki, że latarka równocześnie wyrównuje kamerę w Oculusie. No autem kurwatycznie. Więc teraz patrzę na rękę, widzę, że mam iść tam. Teraz muszę wyrównać kamerę. Ja jebiks. W tamtą stronę. Nie widzę w ogóle, ni chuj. Nie wiem, kto to wymyślił. Fuck! Gałązki się łamią. Ja może pobiegnę. Dobra, ale póki co chodzę tylko między punktami i czasem drzewa blokują moją drogę. No i zgasło. Teraz mówię idź tam gdzieś. Poza kartką, której nie byłem w stanie przeczytać, no to nic specjalnego się tu nie dzieje. Chyba że przy każdym tym kamieniu jest jakaś kartka, a ja jej nie widzę i nie czytam. Może tak być. Ale kamień się fajnie świeci, że jak do niego podejdę, to jest chujnia. O, jest, faktycznie, są kartki.
Tylko niech chuj nie idzie. O! Wow! Nie mogę spać, kiedy... Aha, kiedy zamykam oczy. Jej krzyki... Tam, no, się rozchodzą w mojej czaszce. Obrazy, gdy ona płacze. Dark red blood on her beautiful pale skin. Aha, ciemna, czerwona krew na jej pięknej, szarej skórze. Gdzie jesteś? Nie, gdzie poszłaś, Anna? Moje życie jest zmarnowane bez ciebie. Puść tą kartkę. Dobra. Kolejna historia w stylu Slendermana. Dobra, jeszcze jeden kamień. Tam widzę na horyzoncie jakieś światło. A kurde, a to co? O, wchodzimy gdzieś, no. I to mi się podobuje. Tylko problem jest taki, że kamera nie do końca współpracuje z... Exit. Quarters. Idziemy do... Fuck. Idziemy tu. Okej, zostawione, no tak. Nie przejdziemy. Jest jakim... Fuck, jeszcze jakieś dzieci. O, tam coś jest. Exit.
I'll need a key.
Co? Ktoś coś do mnie powiedział. Ale nie wiem. Widzę kartkę. Aha, to jest za tą deską. No to chuj, nie przejdę. Powiem wam, że w tym lesie to był chuj. Teraz jest trochę przerażająco. Zwłaszcza... Tak, zwłaszcza jeszcze, że mój sąsiad postanowił sobie wiercić. A jebane drzwi nie chcą się przesunąć. Sterowanie jest dosyć toporne w tej grze i to jest straszny problem. Plus to, że jak wyłączę latarkę, to mi się przestawia kamera, a nie mogę się rozglądać głową. Na przykład teraz jak chcę patrzeć w dół, to nie mogę, tylko muszę cały czas mieszać tą latarkę. Boże święty, co jest? Aha, ja mam jeszcze GPS-a, który mi wskazuje, gdzie mam iść. Przejebane. His, schodzi mnie w dół. Tylko nie mogę podejrzeć tego GPS-a, bo nie ma żadnej kontrolki, która by mi pozwalała go podejrzeć. Tylko muszę zmienić kamerę na niego. O, teraz widzę 61 metrów, tam.
Cicho tam. Co mi tu się... What the fuck? Aaaa, wszystko się rozdupca. Fuck, coś tam szło po ścianie. What the fuck? Ale chuja widzę. Fuck, jeszcze tam się dupo kwadraciki włączyły. Nic nie widzę absolutnie. Ja jebę. Coś łaziło po wentylacji. Nic nie widzę. Kartka. Fuck, coś tam było u góry. Shit, shit, shit. Przeczytajmy kartkę. Bla, bla, bla. Dziękuję. Coś tam chodziło i to bardzo po tym suficie. A nie mogę tego zobaczyć, bo Oculus nie pozwala mi obracać, kurwa, głową. To jest głupie. To jest podstawowy błąd w wykorzystaniu Oculusa. Ja nie wiem autentycznie, w którym miejscu, jak znajduje się moja głowa i ciężko to przystosować. O, misiek spadł! Fuck! Naprawdę misiek spadł? O, biuro widzę. Dobra, nie, sorry, ja mam dość, ja mam dość. Nie, pierdolę. Naprawdę, ja mam dość. Coś z tym Oculusem jest nie tak. O, jak spojrzałem w dół, to nawet mi pokazuje to. Nie, pierdzielę, naprawdę, mam to w dupie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to mam to w dupie, <laughs> bo ta gra jest przejebana. Także trzymajcie się, cześć.